Siemano, tu Szakal z tej strony, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj taka trochę hardkorowa fraza na pobudkę dla wszystkich tych, którzy mają za duże klapy na oczach i mają potrzebę, może nie tyle mają, bo nie mają świadomości może tego, ale ich otoczenie <laughs> chętnie by widziało w nich to, żeby mieli potrzebę szerszego spojrzenia na <clears throat> co się dzieje, to co robią, na całokształt. Trochę w generalizację możemy wbić. Fraza brzmi: Don't be afraid, your life isn't your own anyways. You were born from something bigger than yourself and you will return to something bigger. W wolnym tłumaczeniu: nie masz się czego bać, bo twoje życie i tak nie jest twoje. Urodziłeś się z czegoś większego niż jesteś i wrócisz do czegoś większego. Taka fraza na dziś. Ciekaw jestem, jakie masz podejście. Tak można powiedzieć, skracając, jakie masz podejście do życia? Czy masz świadomość czegoś większego od ciebie, czy nie? <laughs> To jest podchwytliwe pytanie, uwaga. <laughs> Także ciekawi mnie, już mnie ciekawi dyskusja, która pojawi się w komentarzach. Mam nadzieję, że jakaś się pojawi. Jak nie, to trudno, a jak... Znaczy pojawić się jakaś, no się pojawi, tylko kwestia czasu oczywiście. Materiał wrzucam i sobie leży, a wy sobie oglądacie i zastanawiacie się, odpowiadacie wtedy, kiedy chcecie. Także taka fraza na dzisiaj, bardzo fajna. Mam nadzieję, że się przyda do czegoś, do zatrzymania się na chwilę, do spojrzenia, do rozejrzenia się, do dostrzeżenia czegoś, czego wcześniej nie dostrzegałeś, nie dostrzegałaś. Także uświadom sobie, że jesteś czymś więcej niż ci się wydaje. <laughs> No i to by było na tyle na dzisiaj. Cześć, Szakal out.